Jest ogień, Meksyk normalnie.
Ojej.
Petarda.
Ach. Uff. Ach. Mhm.
Ah. Nie, nie, nie żygaj, nie! Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie, ze mną jest...
I IIFYM Chef.
Podejmujemy się zjedzenia dzisiaj dużej, ostrej pizzy, znaczy ostrej pizzy w jednej części, w drugiej części będzie normalna e, i dzielimy to na dwa odcinki, więc jeśli chcielibyście zobaczyć, jak radzimy sobie z ogromną pizzą metr dwadzieścia i ile szerokości?
Ponad pół metra.
I ponad pół metra szerokości, to wpadajcie na końcu na karcie tutaj do tego człowieka na film, jak sobie radzimy z tą pizzą, a na koniec zostawiamy sobie po jednej takiej e, dużej, która będzie z moim najostrzejszym trzecim sosem, e, który jest na bazie Caroliny Reaper, między innymi.
dziesięć tysięcy kalorii, mamy pięćset trzydzieści białka, czterysta fatu. I będzie rozłożona na całym stole.
siedemdziesiąt pięć centymetrów kwadratowych.
Dobra, zdrówko, fajnie, że mi dałeś.
Tu jest niepotrzebny ten ketchup na to nawet.
Mhm, mhm.
Jest taka dobra.
Salami prezentuje się na, następująco. Jeżeli chodzi o makrosy, nie mam pojęcia.
Jak się czujesz?
Dodam trochę sera. <laughs> Powiem tak, pierwszy raz będę testował taki mocniejszy, ostry sos, więc y, jestem przerażony.
Lazar próbował też już.
Ja próbowałem na paluszek i powiem wam, że jest no petarda, mocna, ale będziemy próbowali z tą pizzą na samym końcu, więc zobaczymy, jaki będzie szok dla organizmu.
Już się nie mogę doczekać, jestem głodny, więc idziemy w pizzę. Robimy, robimy sos ketchupowo ostro-sosowy. Patrzcie tutaj te, te papryczki małe. Widzisz?
No a tu jest dźwięk, jak będziemy później zachowywać się.
<laughs> To będzie jutro. Co ci się robi?
Normalnie patrzą mi się oczy trochę już. Mówię, to będzie mój debiut.
Próbowałem? Da, próbujemy jeszcze raz.
Ogólnie, słuchaj to.
Uwaga.
On nie powinien decydować, czy ten sos ma być ostry, czy nie, bo tam kubki przejechane już. A ja ci powiem, że... Mm, pokaż, pokaż. Daliśmy jedną trzecią, jedną trzecią butli jakoś, nie?
Eee, oszalałeś, jedna czwarta.
Jedna czwarta, no. A tu, a tu puste zaraz patrzysz. Dobra, więc daliśmy... Yy, dam, damy to na spód. Damy to na spód i później jeszcze będziemy kropić sobie na górę, nie?
Tak, możemy w ogóle zmieszać, bo są tam jeszcze dwa dodatkowo. O, dobrze, dobrze.
A Antonio, Faranto, jakby jakaś taka, nie? Reklama.
Tutaj pojawił się numer trzy, więc będziemy jeść yy, ostro. Zobaczcie, wszystko gotowe. Mamy pizzę z podkładem z najostrzejszego trzeciego sosu, który będziecie mo- mogli kupić e, już niedługo, więc jakbyście chcieli, to wejdźcie w opis, tam macie zbiórkę. Jakbyście chcieli wspomóc taką zbiórkę, to możecie. Sosy powinny pojawić się za około miesiąc, pojawi się z tym na pewno odcinek. Podajcie na Instagram Maksym Ziółkowski, tam dostaniecie wszystkie informacje, więc ze mną i...
Piotrek i IIFYM.
Piotrek, IIFYM i Lazar, siemanko.
I Lazar. Jesteśmy dzisiaj w potrójnym składzie, czyli troszeczkę większym niż byliśmy. Znaczy w sumie Lazar nam pomógł na tej pizzy, więc y, jesteśmy w tym, w tym samym składzie, w jakim byliśmy.
Końcóweczkę.
Mamy ze sobą ewentualne mleko, y, widziałem zero przecinek pięć procent, więc takie, które nam zbytnio nie pomoże. <laughs> Mamy dwie pizze po sześć kawałków, więc wyjdzie nam po cztery kawałki na głowę. Każda pizza ma bazę z sosu najostrzejszego Super Hot, które już niedługo będą w sprzedaży. Ten sos jest na bazie Caroliny Reaper. E, niedługo będzie jeszcze trochę mocniejszy, także mm, możecie spodziewać się nowości. Sos numer jeden, fajny y, posmak, y, wędzony.
Zapach prawie jak prawie jak barbecue, które jedliśmy frytki, e, więc e, to jest sos numer jeden, który będzie znakomity do wszystkich dań.
Bardzo ładny, no. Barbecue.
Sos numer dwa z suszoną śliwką i z jagodami. Sos ma, ma, ma taki, taki, taki śliwko,
No, fajny posmak śliwki, no. Czuć, czuć, czuć.
O tak.
śliwkowo ostry, jest e, troszkę mocniejszy od numeru jeden. No i numer trzy będzie jeszcze trochę mocniejszy, więc to nie jest ostateczna wersja. Tutaj będzie jeszcze trochę dodatku, bo e, chcę zrobić z niego sos najostrzejszy w Polsce. Taki, żebym nie miał problem, żeby każdy, kto chce się sprawdzić, mógł sobie go spróbować i spróbować swoich sił również. Postanowiliśmy, że każdy ma po cztery kawałki i na tych czterech kawałkach znajdą się sosy każde. Spróbujemy od najłagodniejszego. Oczywiście już jest baza najostrzejsza, więc będziemy sobie dopalać, że tak powiem.
I, I warto też przypomnieć, że jesteśmy po dużej ilości pizzy, więc jesteśmy potąd.
Tak, tak. Ja...
Dobra, zdrówko, fajnie, że mi dałeś.
Tu jest niepotrzebny ten ketchup na to nawet.
<laughs> Mhm, mhm.
Zakończyłem ketozę, więc mogę oficjalnie i bardzo z tego powodu się cieszę. Więc jeśli wbijecie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w ciągu hmm, tydzień po odcinku z ketozą, to zeruję najostrzejszy sos na hejnał.
O, to życzę powodzenia.
Wbijajcie suby, bo to jest dla mnie niewyko- niewykonalne.
<laughs> Wbijajcie, wbijajcie. Chciałbym zobaczyć.
Ja wziąłem tak, ja już się przyznam, wziąłem sobie minimalnie na palec i sobie tak na usta dałem i przez pół godziny czułem to.
Żygał w kiblu.
Dlatego teraz dostaniesz maksymalnie na pizzę.
Uh.
<laughs> Więc od tego momentu daję wam dwa tygodnie na wbicie pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji na kanale.
Sprawdźmy, jak smakuje ta pizza. Ja sobie z racji e, początkującego
<laughs> Pierwszy kawałeczek.
Dobrze, ja wezmę tą bliższą, bo mam mniej sera i więcej sosu, mam nadzieję. Dobra, to...
zdrówko wszystkim, smacznego. Ostatni mój film, siemano.
O, oliwki. Czuć.
Czuć, czuć.
Czuć, ale jest posmak tego, tego, tego ostrego, mhm.
Mhm.
ale wydaje mi się, że trochę uciekło tej ostrości.
U, uciekło, no. Chociaż też mi się wydaje, że warto poczekać do końca. Bo ja już dru drugi gryz i język mój robi uh, <laughs> say hello to hell.
Ale czuć, momentalnie.
Mhm.
Całe gardło.
Wchodzi, wchodzi, tu, tu czuję na podniebieniu, jak usiadł sobie i nie chce odejść.
Mhm. Jest smaczny ten sos. Pomimo tego, że jest ostry, smaczny jest.
Czyli na grilla, sam raz.
Mhm. A jak was jakiś wujek tam denerwuje na, na imprezie, to mówisz tam pół butli.
Tabasco.
Pół flachy. <laughs> Number one.
Ja nigdy takiej mocnej próby z ostrym nie miałem, nie? Więc, więc jakby wolę zachować taką, wiesz, ostrożność. Ja bym się najchętniej rzucił na tę pizzę, ale <laughs> ro, ro, rozsądek mówi, chłopie, nie, nie dzisiaj.
Żeby nie było lekcji pokory zaraz.
Mhm.
<laughs>
No dobra, smaczny. Mm, jakby nie, nie jest to ta ostrość, którą czułem próbując samego sosu bez wrzucenia jej do piekarnika.
Mhm. Temperatury, ostrości.
Warto dodać, że jak się go mm, używa na palec, to jest zdecydowanie bardziej ostry. Ale nim zajmiemy się na sam koniec. To co, Lazar? Polewaj może, polewaj do...
Number one? Dobra, polewamy.
Ale powiem ci, że lekkie krople tutaj.
Tak, tak, no. Ja, ja czuję na podniebieniu tutaj, gdzie jest ten języczek dalej, tak mi usiadło na górze
Dobra.
Czuję się, jakbym oglądał lekko
samej. O, o.
Tu lecimy.
wzruszający film, że już trochę tak wiesz. <laughs> No jest okej, okej, luz, luz, chill, chill man.
Dobra, dobra, dobra.
Chill, chill, chill out.
Zaraz ci doleję.
<laughs> Dobra, najpierw walory.
Zapachowe. Kiełbasę czuć taką.
Nie no, jest kie kiełbasa taka, tak, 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 tak.
No, czuć takie?
Ah.
Kie kiełbaska wędzona.
Taka wędzo wędzona taka jest.
Będzie przyjemnie.
Tutaj...
U, ale powiem ci, że teraz ten pierwszy czujesz.
Ale jest smaczny, smaczny. Jeśli chodzi o, o podgrzanie tego w piekarniku, to jest dobry.
Ły, u.
Na pewno jak będzie już polepszona wersja ostateczna, która dojdzie do mnie pewnie w ciągu tygodnia, będzie już taki, że myślę, że piekarnik może się podpalić, jak wrzucicie do środka.
No wąs, kurde, ci powiem, że już robi.
<laughs> Stop.
<laughs> Może to jest uro.
A teraz jeszcze nie próbowałem z sosem, zobaczymy.
No dobra, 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 to ja sobie...
Numer, numer jeden. Proszę bardzo, kawałeczek wejść.
Sa samego sosu próbujesz?
Proszę bardzo.
Każdy, nie, nie, na pizzę.
Na pizzę.
Ale tak mówisz, żeby symbolicznie dać, czy żeby tak pojechać?
Nie no, myślę, że posmarujmy ją po długości.
Pojeść.
Już tyle sosu nalał.
No dobra, no dobra, dam, dam.
<laughs> To tak, tak, dobra, dobra.
Barbecue.
Spokojnie, no pa, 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 jak jadę, jadę, tu.
<laughs>
Ale, ale kłamstwo.
No jaki, tu, tu, masz, masz, dam, dam.
<laughs> Mam ci posmarować?
Spokojnie, kolego, wiem, że to twój film.
To dolejemy zaraz.
To co, wysmarujemy sobie we trzech i potem dopiero ogień, nie?
Dałem tak, zobaczymy jak to będzie.
Ale on ładnie pachnie, naprawdę jest, y, zapachowo jest y, przezajebisty. Gdyby ktoś chciał, to y, już niedługo będzie dostępny.
Moja tolerancja na ostre chyba nie jest taka jakaś maksymalna.
Maksymalna.
Ja dużo wal walnąłem sobie, proszę.
Dobra.
Słuchaj, ty już jesteś po pizzy tym, ty jesteś już po, po, po pizzy.
Przepraszam.
Ja sobie tą resztkę wymieram. Hop.
Ładnie pachnie, mhm.
Naprawdę ładnie pachnący sos i, i mam nadzieję, że w smaku będzie również.
Uwaga. O, więc uwaga, dodajemy sobie z butli. Dobra, polałem trochę grubiej.
No jak jedzie, masz to.
Spróbujemy.
Mmm.
No.
Ale dobry.
Jest spycha, no.
Uwaga, hop. Pokazane, żeby nie było, że oszust.
Mmm.
Dobry smak ma, no.
Pikantny, ale nie jest taki, wiesz, wykrzywiający.
Tak, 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 tak. Powiem ci, że...
Bo zamysł tego sosu był taki, żeby każdy, kto chce spróbować sobie coś pikantnego, ostrego, miał też coś dobrego przy okazji, bo w większości te ostre sosy są takie, że po prostu jesz, wypala ci gębę i koniec. A ten miał za zadanie być dobrym sosem, takim, żeby zagościł na stałe w twojej kuchni.
Ale chciałem zaznaczyć, że już dla mnie jest pikantnie. Powiem ci, że wchodząc tu już byłem lekko spo spocony, a teraz zaczyna się karuzela. No, no jest, jest.
Moim zdaniem jest idealnie, jest pikantnie, pysznie po prostu tak.
Dobry jest bardzo.
Idealnie się komponuje teraz w cieszeniu się tą chwilą.
No zobacz, ja jestem już cały taki mokry. No naprawdę. Wow. Dla mnie to jest, to, to jest coś. Smarki już mam, czuję.
Ale muszę wam zaznaczyć, że dobrą pizzę, że się zrobili obydwoje.
No.
Już tam.
Wow. Kurde, no zobacz to, normalnie łzy.
Hmm?
No, no zobacz, łzy.
Mokrutki. Słuchajcie, jesteśmy już po pizzy z podkładem trzecim i z podkładem trzecim oraz dodatkiem sosu pierwszego.
Płaczę.
I czekamy na drugi.
Mm.
Czekamy na drugi z posmakiem śliwkowym. Jest super.
No jest płacz, zobacz, to jest płacz.
Na razie ja też zaczynam się powoli pocić. Zresztą widać. Ale jest dobrze.
Dobra, próbujemy?
Jest dobrze. No, dawaj.
O, jeszcze to muszę skończyć.
Kolej. <laughs> No, widzisz? Tak, to ja tamtą pizzę, a teraz ja muszę skończyć.
Number two.
Mhm.
Czyńcie honory.
Jestem ciekaw, ładnie wygląda.
Mokry cały. Pali, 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 no.
Tutaj teraz tym razem nie, dobra.
Dobra.
Dobra, najpierw sobie...
Jest czysta, tylko się lekko ubrudziła.
Wow.
To może...
Zapach super. Powiem ci tak, ja nie wezmę dużo więcej niż w, ta, w tamtym, bo ja już przyznaję, przyznaję się, nie mam odpor odporności.
Odporności.
Ale nikt tego od ciebie nie wymaga.
Przyznaję się.
Ty masz dużo jeść, ja mam ostro jeść.
<laughs> Ale bez...
A Lazar ma jeść dużo i ostro.
Tak jest.
O.
Jest ostry?
Chłopiec, o, chłopiec ostry.
O, o, dobra. Ja próbuję. Tu Maksym się zaśmiał, uwaga.
<laughs> Czekaj, muszę to pokazać, patrz to.
Uwaga, Maksym się
Zobaczcie, co się dzieje, to, to Lazar śpi.
Ja bym to podpisał, witamy w piekle.
O.
<laughs>
Ale aż ten, yy, do oczu mi... Yy,
Będzie śmiech?
Ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć.
Nie, sprawdzimy. Uwaga.
Szpilka będzie, szpilka będzie.
<laughs> Będziemy chciał pokory szpilki?
Lekcja pokory, le, lekcja pokory będzie.
trzy, cztery.
Dobra, trzy, dwa.
Pozdro, Zostaw łapę w górę, patrz teraz.
Dla Lazara.
Dobra.
Uwaga, hop.
Ale czuć posmak śliwki.
Mhm.
Uwaga, spróbujemy.
Od razu pierwsze co.
No.
Dobry.
Albo tamten mi przepalił już na wstępie, albo nie wiem, albo może, albo faktycznie śliwka daje rekompensatę taką, nie?
Ta śliwka trochę też zabiera.
Że troszeczkę odejmuje.
On jest trochę słodszy niż jedynka.
Mhm. Fajny byłby do mięs taki, bo był, dawałby taką nutę słodyczy. O, fajny, fajny, ale jest ostro. Według mnie smakowo chyba lepiej niż tamten, chociaż on ma inny styl.
A się śmieje i pali w usta.
Pali, pali, no.
Zdecydowanie inaczej niż pierwszy.
Mhm.
Pierwsza kropelka potu.
No.
O.
Ja jestem mokry.
W oka nie, w oko nie dotknij.
O, jestem mokry. O.
Number three?
Słyszałeś? Gaz? Pepsi.
Słyszałem, no. Mleczko. Mi się wydaje, że ten opóźniony, opóźniony zapłon ma, bo już teraz czuję.
Zapłon.
Aha.
O!
<laughs> Chyba Maksym za, jak mi podaje.
Ale jest, normalnie mam piekło mam.
Dobra, ja tylko... Nie masz już ustek.
W buzi pali mnie. Pali mnie, no.
Dobra, smarkać będę później.
Pali mnie, pali mnie, pa, pali. U, czuję, no. Mleka muszę. No zobacz tam. Normalnie mokry jestem.
Ale jest różnica, ten pierwszy...
Dobrze tak. A, ale już masz łezki, już?
Jest, są, no. Fajnie, fajnie się, ale dobrze się czuję przy tym.
Ale pali, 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 no. U. Ja na pewno nie wezmę więcej niż tam.
Ale ser.
<laughs> U.
Lazar, bierz z serem, bo...
A mogę wziąć bez, tak?
Nie, bierz z serem.
Weź serem, weź serem, no. <laughs> O, e.
Lazar, bierz z serem.
Z serkiem. <laughs>
Weź serem razem. On jest le lepszy tamten sosu.
Lżejszy.
Huh, no naprawdę, ja już mam taki, że mnie pieką, pieką, pieką.
Ja usta czuję dookoła, więc na pewno, na pewno drugi jest ostrzejszy niż pierwszy, już jestem w stanie to stwierdzić.
Tak samo.
No.
E, tylko że on ma opóźniony zapłon po prostu, wjeżdża trochę później, więc e, można go jeść.
Wow. No, ma, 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 ma.
Na pewno będzie smaczny. Jak lubicie pikantne jedzenie, to on nie będzie taki, że was wypali. Chyba że dodacie sobie tyle, co IIFYM.
Ja kurde...
Dobra, może najpierw zapach taki.
O kurde, sam zapach jest ostry.
On, on jest ostry w zapachu.
O.
Jest. Bo to miał być taki ostry. On, on mi się kojarzy z tymi wszystkimi ostrymi wyzwaniami, które robiłem, e, z jakimiś pizzami i tak dalej, bo to wszystko ma taki podjazd zapachowy jak ten sos.
Ja tam wiesz.
Nakładamy sos numer trzy.
Ja nie udaję kozaka.
Sos numer trzy, super hot.
Uwaga, lekcja pokory.
E, pa.
Lekcja pokory numer trzy. Cyk.
<laughs>
O!
Ale wiedzie.
Cięcie.
Dobry trening będzie.
Będzie dobry trening przed,
Będzie,
O, ja
no.
będzie, będzie fat burner.
sam widok. Skitu.
Dobra. Gotowi? Gotowi, zobaczymy.
Dobrze, no to testujemy sos numer trzy.
Będzie płacz?
Ja mogę teraz skomentować to. Czuję się tak, jakbym był w Mortal Kombat i byłoby teraz finish him.
Finish him.
Ja teraz jestem na nogach, a Maksym teraz robi psz, wy, wyrywa mi serce
pięćdziesiąt. Ta.
Jak Sub-Zero.
i jest Sub-Zero win.
Jak, jak w Tekkenie, perfekt.
To hop.
No bez kitu, no to...
O, patrz, on złożył, żeby nie czuł.
O, o, o.
O, o dobra, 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 tu.
Ro, rozłożył.
Że nie było skandalu? trzy, dwa, jeden, hop.
O, ho, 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 ho.
U, no, momentalnie.
No od razu czuć.
Wow, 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 no. Hu. A, no o kurczę. Powiem ci tak, jakbym nie jąkał się na co dzień, to bym teraz się też zaczął <laughs> jąkać po tym. Bez kitu.
Z otwartą buzią jem.
O, no bez kitu. O, wow, wow, wow. O, fala poszła taka. Powiem ci tak, z rozsądku mój mózg mówi nie rób tego. Moje usta mówią, gościu, <laughs> powinieneś mieć usta w szklance <laughs> z mlekiem.
Właśnie warto dodać, że ten sos będzie jeszcze ostrzejszy, więc tutaj jemy, yy, jemy ostrość prototypu z sosu drugiego mniej więcej.
Wow. Mhm. Uff, bo mnie jeszcze pali po, po tamtym.
Najostrzejszy numer trzy.
No jest, jest, jest. Mleko. Siemanko. Witam was.
Ale najlepsze jest to, kończysz? Jeść i momentalnie nachodzi ci na usta.
No.
Wow.
Mm, zapach podobny do gazu pieprzowego, jak się tak ścigasz.
No chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć właśnie, no. Wow.
Już u mnie czuć?
Mhm.
Pocenie?
Mokry jestem, nie.
Zacząłem się pocić. Piecze w całej buzi.
Dla mnie?
Momentalnie chyba czerwony się zrobiłem, co?
Dla mnie z racji, no.
Ale czuć różnicę, że ten trójka jest najmocniejszy.
Jest petarda, no. Wow, wow, wow.
Rozbił bank, rozbił bank.
Jest, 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 mocny, no.
Mi się na języku rozłożył.
Rozbił bank. Tak, patrz.
Powiem, że podziwiam go.
Maksym czekał, czekał i ma w końcu. Tylko żeby nie po oko, żebym w oko sobie nie przetarł, bo będę miał teraz aferę.
Podziwiam was. Mm. Jak biorę wdech, pali, pali, pali. O, te kudły są mokre całe, tak? Ojej.
Petarda.
Uff. Ach.
Dobra, to teraz
Ja popijam.
można sobie mleczkiem.
Ja już popiłem dawno, chłopie. Ja się zastanawiam, czy mam jeszcze mleko w domu. Mm, mhm.
Ukojenie.
Ukojenie momentalne.
Uh-uh.
<laughs>
Uh-uh.
Nie? Upiątkanie?
Jest patrz, patrz, jest, jest, jest patrz.
Teraz możesz, wiesz.
Jest patrz.
Będziesz to jadł, nie?
Nie, nie, nie. Masz, masz.
<laughs>
Wow.
Ja już popijam, bo jest ostry bardzo w chuj.
Wow, wow, wow.
Warto dodać, że będzie jeszcze ostrzejszy.
No, nie, wiesz co, na przyszłość, jak będziesz przyjeżdżał z tym, z tym sosem, aktualnie jestem...
Bierz jedynkę i...
Jest jedynka i możemy coś tam działać, nie?
Dwa tygodnie, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i kolega Maksym zeruje.
O! No ej, bez, bez kitu, Wbije, wbijcie to.
Kolega Maksym zeruje ten sos. Wow. <laughs>
Patrz to, macie okazję wykończyć youtubera. <laughs> Więc patrz to, jak wbijecie pięćdziesiąt tysięcy subów, możecie przyłożyć, to, to tak jakbyście, jakby on trzymał broń, a ty byś robił... O, wow.
Hmm.
O.
Smar normalnie był.
Mhm, mhm.
Ah.
To co, daliśmy radę, udało się.
O, o, definitywnie.
Wow.
Wchodzi.
O, wchodzi, wchodzi. Aż czuję tak tutaj, przełyk taki cały, ciepły.
Ja na, na całych ustach.
Usta, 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 język, pod, podniebienie.
Mi podnie, podniebienie mi spuchło.
Smarki się same zbierają, ale to jest...
No, podniebienie, podniebienie, no.
W trakcie jedzenia tego nie czuć, dopiero kończysz i momentalnie wszystko wychodzi.
Finish him. Oh, numer trzy.
O.
E, tak.
Proszę bardzo, op, op.
Jak tam?
O, jest ostro, jest ostro, powiem ci.
U, normalnie na twarzy to...
Chłopie, patrz to, no patrz to, tu mokry pod oczami.
Opłakana twarz. Każdy łezki w oczach, czerwone na twarzy.
Normalnie. O, o.
Także nie, nikt nie udaje, nie ma udawania tutaj.
Nie ma, nie ma.
Oddech smoka.
Także jak chcecie wspomóc zbiórkę, wbijajcie w opis, możecie wspomóc, a, a sosy już niedługo będą w sprzedaży, także zapraszam Maksym Ziółkowski, Instagram, tam wrzucę informacje.
Nie ma, nie ma. pięćdziesiąt tysięcy subów, on, on to pije, pamiętaj.
Dokładnie.
A, no właśnie.
pięćdziesiąt.
Let's do it, let's do it, let's do it.
Dwa tygodnie, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i maksym normalnie setkę przed sklepem.
Także, także... dwieście to jest, dwieście.
dwieście, dwieście.
Dwuseta. A jakbyście chcieli zobaczyć, jak radzimy sobie najpierw z stu dwudziestocentymetrową pizzą, to wpadajcie w, na filmie, który wam się tu pojawi.
Co dwusetkę na raz, czy jeszcze lepiej.
Możecie przejść sobie na film do IIFYM Chefa i oglądać, jak sobie radzimy.
Tam mi poszło lepiej, a teraz mam palące gardło.
Radzicie, no? <laughs>
O.
Także to jak macie jakieś propozycje na wyzwania, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie subskrypcje, zostawiajcie łapy do góry, pamiętajcie o subskrypcjach pięćdziesiąt tysięcy.
Tak jest.
Widzimy się w następnym wyzwaniu, pa!